No i mamy trafienie otwierające strzelanie w finale. Dariusz Dźwigała do Tomasza Hajty. Trenerzy prowadzą z Naporem 1-0. No i jest bramka druga w tym spotkaniu. Już nie wiem, chyba jego trzecia albo czwarta w turnieju Darka Dźwigały. 2-0 dla trenerów. No i czwartą bramkę swoją w tym turnieju strzela Krzysiek Napora, czym goni Krzysztofa Przytułę i Grzegorza Wędzyńskiego. Złapali kontakt piłkarze w czerwono-niebieskich strojach i na półtorej minuty przed końcem pierwszej połowy, troszkę więcej niż półtorej, 2-1 dla trenerów. Pięknie, pięknie to przyjęli Rafał Czerwiński do Kamila Witczyka i już jest 2-2.
Ależ to świetnie wykonał Mateusz Górecki. No i proszę Państwa, Jerzy Brzęczek 3-3 na 2 minuty przed zakończeniem tego spotkania. No i czyżbyśmy mieli rozstrzygać wszystko w rzutach karnych? Aj, piękne uderzenie Joshua Baloguna. I jakaż bramka Joshua Balogun! 4-3. Prowadzenie Rakowa Częstochowa zdaje się, że na jedną kartę. Wszystko powoli stawiają trenerzy. Hajto faulowany wyraźnie, chociaż uśmiechnął się dość symptomatycznie Krzysiek Napora. Czas zatrzymany. Coś się chyba stało Waldkowi Hajto. 43 sekundy przed końcem, przed bardzo dobrą okazją goście. Trenerzy, Michał Probierz przy piłce. W polu karnym Wleciałowski, Hajto, jest także Świerczewski i Dźwigała. Nie udało się tego. 22 sekundy, proszę Państwa. Czy Raków zgarnie przechodni puchar piłkarskiej gwiazdki? Hajto! Bramka! Na 17 sekund przed końcem Tomasz Hajto doprowadza do wyrównania. No i co? I co przez te 16 sekund się nam tu teraz zdarzy?
10, 9, 8, 7, 6, 5. No i koniec, 4-4. Tym wynikiem kończy się finał piłkarskiej gwiazdki. No więc cóż, jak to bywa przy takich sytuacjach, kończymy serią rzutów karnych. Tomasz Kajto kontra Mateusz Kos. Mateusz Kos! Cały czas 1-0. Numer 19 w ekipie Rakowa, Paweł Kowalczyk, kapitan zespołu. Szybka podpowiedź jeszcze od trenera Probierza. Przesunął piłkę. Widać, że obu drużynom naprawdę mega zależy na zwycięstwie w tym naszym turnieju. Paweł Kowalczyk 2-0. Jeśli teraz Mateusz Kos obroni strzał, będzie po wszystkim. A strzela Michał Probierz. Uciszył trybuny Michał Probierz. Naprzeciwko Kamila Lecha staje teraz świetnie prezentujący się dzisiaj Nigeryjczyk Joshua Balogun. I tak, Joshua decyduje o tym, że zwycięzcą piłkarskiej gwiazdki 2012 zostaje ekipa Rakowa Częstochowa. Zaraz, proszę Państwa, jeszcze dekoracja. Okręgowego Związku Piłki Nożnej Waldemara Bugaja i prezesa podokręgu Cezarego Suchana. Puchar za zwycięstwo piłkarskiej gwiazdce 2012 wędruje do Pawła Kowalczyka, kapitana Rakowa Częstochowa. Raków Częstochowa zwycięzcą piłkarskiej gwiazdki. Ja Państwu wszystkim bardzo dziękuję za przybycie, za tak liczne przybycie i tak świetną atmosferę. Życzę Wam wesołych świąt, spokojnych, rodzinnych i do zobaczenia za rok. Mówił dla Państwa dzisiaj z parkietu Hali Polonia Filip Adamus. Do usłyszenia, do zobaczenia.
www.sportoweemocje.com.pl.